Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie tego wieczoru, dwudziesta pierwsza dziesięć. Nadaję, jak to często bywa, wieczorową porą. No i mam nadzieję, że będę przez część z Was widziany i słyszany na żywo, a też mam nadzieję, że część z Was będzie miała okazję obejrzeć tę retransmisję, czy też tę transmisję troszeczkę później. I mam nadzieję, że to, czym się tutaj z Wami podzielę, będzie dla Was wartościowe, będzie dla Was przydatne i będzie stanowiło uzupełnienie, tak jak w tytule zawarłem, tego live'a, który wzbudził, jak się okazało, bardzo duże emocje, bardzo wiele komentarzy, live'a, którego nagrałem kilka dni temu, który tyczył o śmietniku na grupach M L M, grupach marketingu sieciowego, dedykowanych dla społeczności marketingu sieciowego, z pytaniem jednocześnie, gdzie są za to odpowiedzialni liderzy. I dzisiaj chciałbym ten temat rozwinąć właśnie z tego powodu, co się zadziało po tym live'ie, ponieważ jak się okazało, temat jest <laughs> niezwykle potrzebny, niezwykle nośny, a jednocześnie okazuje się, że bardzo wielu z Was ma podobne obserwacje, podobne uwagi i wierzę, że warto o tym mówić, warto takie kwestie ludziom uświadamiać, niekiedy piętnować, po to, żeby takich, kolokwialnie mówiąc, baboli nie było. No i żeby, moi drodzy, rzeczywiście etos tej, tej branży, tego biznesu budować, a nie go rujnować. Gaston, bardzo Ci dziękuję, że napisałeś komentarz, Ewelina również. Przerywa co chwilę. No mam nadzieję, że, że nie będzie tutaj kłopotów takich z transmisją. Gdyby coś jednak się działo, to bardzo Was proszę o to, żebyście dali mi znak. No niespecjalnie ma wpływ na to, jak Facebook tutaj tę transmisję, w jakiej jakości on ją prowadzi. Ja mam tutaj światłowód, więc zakładam, że ode mnie ta transmisja przebiega poprawnie. Ale przejdźmy w takim razie do konkretów, tak żeby to była krótka, syntetyczna wypowiedź, ale jednocześnie też, żeby wniosła jakąś wartość do tego, czym Wy się zajmujecie i wierzę też, że jeżeli udostępnicie, to dotrze to do większej liczby osób i im coś uświadomić. Otóż na ostatnim live'ie, którego no nie będę teraz ponownie rozwijał, zechciejcie obejrzeć go, ale mówiłem o tym, jaki to śmietnik ma miejsce na grupach M L M-owych, gdzie ludzie dają ogłoszenia o niestety bardzo źle świadczących o nich treściach, gdzie szukają ludzi do pracy chałupniczej, no i takie różne dziwne, no nie chcę już do tego wracać, naprawdę niefajne rzeczy. Więc mam nadzieję, moi drodzy, że ta informacja niektórymi poruszyła.
Przynajmniej tymi z Was, którzy komentowaliście, zarówno w komentarzach było pięćdziesiąt parę udostępnień tego filmu, ale też w wiadomościach prywatnych, które dostawałem, co mnie bardzo cieszy, że no, czasami macie takie informacje, których nie chcecie wręcz upubliczniać, ale przysyłacie to w wiadomości prywatnej, no co świadczy o tym, że no, bardzo dziękuję za zaufanie, ale z drugiej strony świadczy to o tym, że też macie poczucie, iż wiele rzeczy mogłoby lepiej wyglądać. I teraz, moi drodzy, tak nawiązując do, albo traktując jako suplement, tak, tytuł tego live'a, suplement do śmietnika, nie chodzi o to, żeby jakieś suplementy wrzucać do śmietnika, ale właśnie suplement do śmietnika w M L M w sensie tytułu tego filmu. Otóż, moi drodzy, jak cofnę się pamięcią wstecz do początków mojej działalności, to ja się dowiedziałem, zapisując się do marketingu sieciowego, że szkolenia w tym biznesie są obowiązkowe. dwadzieścia osiem lat temu nie było internetu, nie było komputerów, więc na takie szkolenie trzeba było pojechać. W moim przypadku oznaczało to jeżdżenie co dwa tygodnie, co dwa tygodnie na weekend do Warszawy z Poznania. Co dwa tygodnie musiałem się zameldować na seminarium biznesowym w Warszawie, które leciało według tego samego schematu, tak naprawdę schematu, który dzisiaj odwzorowujemy na seminariach budowy biznesu, tylko w wersji, że tak powiem, uaktualnionej, no bo pojawiły się nowe tematy typu media społecznościowe, marka osobista i tak dalej, i tak dalej. Poza tym, no, tworząc seminaria ponad podziałami, nie mówimy o produktach określonej firmy czy o planie kariery określonej firmy, za to możemy tę przestrzeń zagospodarować treściami bardziej potrzebnymi. Ale moi drodzy, ja te dwadzieścia osiem lat temu wiedziałem, że szkolenia są obowiązkowe i nie ma możliwości, żebym ja kogoś wysłał na seminarium, a sam mu to nie, nie towarzyszył, tak? Wręcz e, takiego porównania e, używano wtedy, e, i tu e, proszę, żebyście się na to porównanie nie zrzymali, ale e, ktoś z prowadzących, kiedy ja się uczyłem, takiego porównania użył, że kiedy twój współpracownik, którego wprowadzasz do biznesu, przejdzie wszystkie szczeble w karierze, od pozycji tej pierwszej, początkującego do najwyższej pozycji, to jeśli będziesz otrzymywał z tytułu jego działalności dodatek kierowniczy i będziesz temu człowiekowi pomagał, żeby on przez te wszystkie szczeble w karierze przeszedł, to zarobisz bardzo duże pieniądze. I ja tego doświadczyłem, ponieważ mój najlepszy współpracownik, którego miałem w historii, przeszedł wszystkie szczeble w karierze w biznesie, w którym ja działałem jeszcze w latach dziewięćdziesiątych i pamiętam, że prowizja, którą otrzymałem, ten dodatek kierowniczy z tytułu pracy jego zespołu, w którym brałem aktywnie udział, to było około dwóch milionów złotych. Tak, dwa miliony złotych z tytułu tego, że pomagałem człowiekowi, którego wcześniej namówiłem do współpracy. Ale dlaczego o tym mówię? Otóż mówię o tym dlatego, że prowadzący nas uczyli, kiedy ja byłem początkujący, że ten człowiek, którego wprowadzasz do biznesu, ma bardzo konkretną wartość. No ma właśnie taką wartość, jaką możesz dostać z tytułu jego przejścia przez wszystkie szczeble w karierze, czyli wartość liczoną w milionach na dobrą sprawę. I mówiono, wyobraź sobie, że to jest walizka pełna pieniędzy, takich właśnie około dwóch milionów złotych. Czy zrobiłbyś coś takiego, że pojechałbyś, wysłałbyś taką walizkę pełną pieniędzy na jakieś szkolenie, żeby samotnie na tym krześle leżała i żeby się nie, nikt nią nie opiekował? No przecież realnie rzecz ujmując, gdybyś miał walizkę pełną pieniędzy, to byś przy niej siedział, pilnował, tak, dbał o to, żeby tam nie uległa jakiemuś, w cudzysłowie, zadrapaniu i tak dalej, i tak dalej. I to oznacza, że ja zostałem nauczony, że towarzyszy się osobie początkującej w jego wejściu do biznesu, bierze się udział we wszystkich możliwych szkoleniach, które trzeba potraktować jako obowiązkowe, mimo że się ich słuchało po raz enty, ale towarzysząc człowiekowi, który zaczyna współpracę, można jednocześnie go bliżej poznać, można dowiedzieć się, co go niepokoi, martwi, jakie ma pytania, pomóc mu w uzyskaniu odpowiedzi na te pytania, no bo przecież jak jest sporo ludzi na szkoleniu, no to nie wszyscy mają możliwość rozwiania swoich ewentualnych wątpliwości, choćby z tego powodu, że nie mają odwagi zapytać, nie ma czasu i tak dalej, i tak dalej. A wieczorem po szkoleniu po prostu z tym człowiekiem jesteś, jesteś w zespole, jesteś w ekipie i odpowiadasz na te kwestie, które gdzieś tam jeszcze są potrzebne, żeby je dopowiedzieć, towarzyszysz temu człowiekowi, są wtedy te słynne nocne Polaków rozmowy. I moi drodzy, ja jeździłem na seminaria przez pierwsze pół roku, nie opuściłem ani jednego, a po pół roku dostałem prawo do poprowadzenia swoich pierwszych seminariów, ponieważ dzięki temu, że byłem obecny i byłem aktywny od początku, to ta moja grupa rozwinęła się do takich rozmiarów, że mogłem prowadzić seminaria na około pięćdziesięciu do stu nowych osób co dwa tygodnie i tyle tych seminariów robiłem. I to jest powód, dla którego ja w tamtym czasie, bez internetu, bez telefonu komórkowego, przecież nie miałem telefonu komórkowego w dziewięćdziesiątym trzecim ani czwartym roku, przetrwałem. To jest powód, że jeździłem na te seminaria.
I dlaczego o tym mówię? No bo ten mój film sprzed dwóch czy trzech dni, traktujący o tym śmietniku, który jest na grupach M L M-owych, tak, on tak naprawdę mówi o tym, i to, co teraz chcę powiedzieć, jest uzupełnieniem, że skutkiem niewymagania od ludzi tego, żeby się uczyli, nie traktowania szkoleń jako obowiązkowe, skutkiem tego będzie akceptowanie byle jakości. A akceptowanie byle jakości prowadzi właśnie do takich byle jakich zachowań. Ja, moi drodzy, z czasów szkoły, gdzie byłem bardzo dobrym uczniem, to wyniosłem taką uważność na to, czy ktoś przywiązuje uwagę do swojej edukacji. I dobrze pamiętamy, że w szkole, w klasach, no, byli różni uczniowie. Byli tacy, którzy no, traktowali poważnie to, co tam w tej szkole robią, i tacy, którzy traktowali to mniej poważnie. I ja wiem, moi drodzy, że niejedno szkolenie y, y, znajdziemy w internecie, czy wypowiedź, kiedy ktoś mówi, że był kiepskim uczniem, a potem został Einsteinem i tak dalej. To, to, to wszystko to prawda w odniesieniu do geniuszy. Ale moi drodzy, patrząc na te grupy M L M-owe, śmiem twierdzić, że tam jest mało geniuszy. Chyba że słowo geniusz zdefiniujemy zupełnie inaczej. Mało tego, ciekawostkę wam taką przyrodniczą jeszcze powiem, że tego live'a, którego nagrałem o tym śmietniku, o tym, co ludzie publikują, jak durne posty ludzie publikują, ogłoszenia przewerbunkowe w grupach M L M-owych, to oczywiście tego live'a udostępniłem no, w większości tych grup, do których, czy we wszystkich grupach, do których jestem zapisany. Myślicie, że to przyniosło jakiś rezultat? Nie. No, sprawdzałem dzisiaj od rana e, i tam cały czas są takie same e, ogłoszenia, takie same posty, czyli mam wrażenie, że, moi drodzy, spora część naszych koleżanek i kolegów e, to ludzie nienauczalni. Nienauczalni. Mało tego, no przecież, moi drodzy, jeżeli daje ktoś ogłoszenia tego typu i nie ma odzewu, nie ma żadnego lajka, komentarza, e, e, nikt tam nie napisze typu priv, wyślij mi jakąś wiadomość na priv, no to przecież na logikę, że to nie ma prawa przynieść żadnego rezultatu. I moi drodzy, niejednokrotnie usłyszeliście ode mnie, czy możecie ode mnie usłyszeć, że mm, masz taką strukturę, na jaką zasługujesz. To oczywiście taki slogan, podobnie jak slogan, który też często artykułuję, że buduj firmę w firmie, tak? I ta firma to coś, co tworzysz na miarę swojej przyszłości.
Ale czy właściwie to wszyscy rozumieją? I teraz pozwólcie, że jako tradycyjny też przedsiębiorca od trzydziestu dwóch lat poczynię taką uwagę. Wyobraź sobie, że postanawiasz otworzyć firmę. Taką tradycyjną firmę handlową. I chcesz tworzyć jakąś, prawda, firmę handlową, która będzie się rozwijała i potrzebujesz zatrudnić ludzi. Powiedz mi taką rzecz. Jeśli zechcecie tutaj w komentarzach się też aktywizować, będzie mi bardzo miło. Gdybyś miała, miał zatrudniać ludzi do swojej firmy tradycyjnej, którym musisz zapewnić miejsce pracy, wypłacić pensję i ewentualne inne apanarze, to też w taki lekki, łatwy, przyjemny sposób podchodziłabyś, podchodziłbyś do rozmów kwalifikacyjnych, do rekrutacji tych ludzi. Dlaczego o tym mówię? No bo, moi drodzy, byłem świadkiem wielu rozmów rekrutacyjnych do networku, często takich, kiedy ktoś nie był świadomy, że ja słucham tych rozmów. I naprawdę mam takie przemożne wrażenie, że dopóki ludzie, którzy działają w marketingu sieciowym, nie będą szanowali ani tej branży, ani siebie i będą przed tymi kandydatami rozwijali czerwony dywan i się ich prosili, żeby tylko zechcieli dołączyć do ich zespołu i będą się licytowali, jaką kto ma fajniejszą firmę, fajniejszy, lepiej płacący plan marketingowy, a w składzie produktów jest to, a tamto, to, to moi drodzy, to się nic nie zmieni. I psu na budę zdadzą się takie gadania, o których też ode mnie wiele słyszycie, że ludzie przyłączają się do ludzi. Bo to już jest wyzwanie, bo jeżeli ludzie przyłączają się do ludzi, to ludzie się przyłączą do tych ludzi, którzy są lepszej jakości. I wtedy rozumiemy to, że masz taką strukturę, na jaką zasługujesz. Ale prostsze jest zacząć publikować jakieś durne teksty, mimo że nikt tego nie ogląda. Ci ludzie mają wtedy poczucie, że wykonali pracę. Tak, wykonali pracę. Zamieścili ileś postów. Na tym polega rozwój osobisty, nabywanie kompetencji. Na tym polega biznes. Tak by było, gdybyś zatrudniała, zatrudniał człowieka do biznesu tradycyjnego. Dajesz mu biurko, pensję i on ma usiąść i publikować posty, na które nikt nie odpowiada i z których nie ma żadnego rezultatu. Jak długo dawałabyś, dawałbyś tym ludziom uwagę? O pensji nie wspomnę. Pytanie retoryczne. Przecież każdy z nas wie, co by zrobił, gdyby miał pracownika, który nie przynosi żadnego rezultatu. A my dajemy ludziom, okej, no na tym polega specyfika marketingu sieciowego, jakiś pas startowy. Ale po co ten pas startowy, skoro on będzie tam w tym pasie siedział?
Skoro nie chce się ten człowiek uczyć? Zacznijcie stawiać wymagania, bo inaczej to się nic nie zmieni, ani w twoim biznesie, ani w branży w ogóle. A tak naprawdę ci ludzie będą odchodzili z poczuciem krzywdy. Krzywdy, bo oni nie będą widzieli winy w sobie, że nie zarobili, tylko będą widzieli winę w biznesie i w ludziach, którzy ich zaprosili. Tak? I dobrze wiecie, że mam rację. Tak? Dobrze wiecie, że mam rację. Więc daj przykład. Daj przykład. Jeśli chcesz, żeby ludzie przyłączyli się do ciebie, to musisz być kilka kroków przed nimi. Musisz dawać przykład, że się uczysz i rozwijać swoją obecnością. Tak jak ja byłem obecny na każdym seminarium. No dzisiaj to jest proste, bo są seminaria online w twojej firmie, w ramach tego, co my robimy, tak? Może tobie nie wypada z racji tego, że masz jakieś relacje bliskie z tymi współpracownikami, żeby im powiedzieć coś takiego dosadnego, co ja teraz mówię, choć to i tak dosadne nie jest, bo staram się grzecznie to artykułować, ale może jak zaprosisz go na takie szkolenie, które ja prowadzę, udostępnisz komuś, no to dotrze, tak? Bo może tobie nie wypada. Mi wypada, bo mogę z perspektywy i swoich lat, i swojego doświadczenia o tym mówić. A do tego dodam jeszcze jedną rzecz. Uczę od dawna czegoś, co nazywa się rekrutacją według potrzeb. Uczę na seminariach i tych online, i tych stacjonarnych. Całe warsztaty M P R dotyczą czterodniowe rekrutacji według potrzeb. Dlaczego o tym mówię? Bo jest udowodnione, moi drodzy, że jeżeli kogoś ciągniesz za włosy, to on bardzo łatwo odpadnie, on tak do końca nie wie, po co tam jest, jeżeli tobie zależy bardziej. Ale jeżeli zadasz sobie trud, nauczysz się tego i wyćwiczysz tę umiejętność dotarcia do potrzeb tego człowieka i on będzie wiedział, że w tym biznesie będzie miał zaspokojone te potrzeby i wyjmiesz te potrzeby z potrzeb nieuświadomionych, przekształcisz na potrzeby uświadomione, to długi temat, to ten człowiek ci z biznesu tak łatwo nie odpadnie. To ten człowiek będzie skłonny do tego, żeby cię słuchać, będzie skłonny do nauki. Jeśli dodatkowo poprzesz to kontraktem na końcu, podczas rekrutacji, podczas zapisywania tego człowieka do firmy, zawrzesz z nim umowę, co ty dajesz od siebie, czego masz prawo oczekiwać od niego, na ile on jest w stanie gotu- i gotów się zaangażować i ten kontrakt zostanie jak między dwojgiem dorosłych przedsiębiorców zawarty, to w tym momencie wiesz, czego się trzymać. I wiesz, że jeżeli on nie dopełni tego kontraktu, zaczyna to robić po swojemu, w myśl zasady ja to wiem, Tak jak wrzuciłem jakiś czas temu relację, tak, o takim tytule Ja to wiem, że to jest tak naprawdę zabójca rezultatów, powód braku efektów, to, że właśnie ktoś uważa, że już wiem. Jeden z komentarzy kogoś, kto zechciał skomentować ten live sprzed kilku dni o śmietniku, no był właśnie między innymi taki, że co z tego, że ja mówię ludziom, jak mają robić, ale oni nie słuchają, robią po swojemu. A dlaczego robią po swojemu? Dlaczego nie mają tego szacunku i tego, tej potrzeby, żeby przyjąć, że ktoś ich uczy czegoś, co ma im służyć? No bo błąd został popełniony na początku. Nie zawrzesz kontraktu z człowiekiem, jak już w biznesie jest. Zawrzesz kontrakt z człowiekiem, któremu zależy na tym, żeby do biznesu wejść. No ale znowu wracamy do początku. Jeśli tobie bardziej zależy niż jemu zależy, to nic nie jesteś w stanie na tym człowieku wymusić. To będziesz się licytować. Słuchaj, tu nic nie musisz, nie musisz pracować, możesz robić co chcesz, nie musisz nic kupować, w ogóle luz, blues, w niebie same dziury. No i takie są licytacje na tych grupach. U nas nie trzeba nic zainwestować, u nas wszystko jest podane na tacy i tak dalej, i tak dalej. Co nie kosztuje, się nie szanuje. Jak jest podane na tacy, jak nie kosztuje wysiłku, to myślicie, że oni to uszanują? Uszanują waszą pracę, wasze zaangażowanie? Absolutnie nie. Więc, moi drodzy, kiedy chcemy mieć ludzi nauczalnych i chcemy, żeby się uczyli, to my musimy dać przykład. Sami musimy się tego nauczyć, sami musimy wzrastać, bo jak rośniesz, to zaczynasz się szanować, bo rośnie twoje poczucie kompetencji, twoje poczucie własnej wartości. Jeżeli będziemy pozyskiwali, a tłumaczyłem wam o tym schodzeniu w dół, ludzi o coraz niższym poziomie pragnień, marzeń, rozwoju, no to będzie tak, że prawdą stanie się, iż do marketingu sieciowego przychodzą ci, którym się nigdy w życiu nie udało. W niczym. A nikt nie chce z takimi ludźmi robić biznesu. Ludzie chcą robić biznes z tymi, którzy wiedzą, jak ten biznes robić. Więc moja droga, mój drogi, to taki dodatek do tego, co było kilka dni temu. Obejrzyj sobie na moim fanpage'u tego live'a o śmietniku na grupach M L M. Rozważ to, rozważ to, bo naprawdę mi zależy na tym, żeby ludzie się w tym biznesie rozwijali. Nie, nie tylko dlatego, że mam taką ideę, no tak, przyjmijmy, że nie wierzysz, że mam taką ideę, żeby zostawić jakiś trwały, dobry ślad o e, tym marketingu sieciowym. E, no przyjmijmy, że to z własnej próżności chcę zostawić ten własny ślad. No przyjmijmy nawet, że, że robię te szkolenia po to, żeby e, były z tego pieniądze, ale jakikolwiek powód by nie był, No to naprawdę mi zależy na tym, żeby była lepsza jakość ludzi w tym biznesie. A jak będzie lepsza jakość ludzi w tym biznesie, to świat zewnętrzny będzie na ten biznes inaczej patrzył. Chętniej będą do tego biznesu przychodzić, więc i ty zyskasz, ja zyskam, firma zyska, ta, tamta, owamta, jeśli będą to uczciwie funkcjonujące firmy. Moi drodzy, nie obiecuję, że w najbliższych dwóch, trzech tygodniach, ale postaram się jeszcze przed końcem roku zrobić jakiś webinar, taki webinar, który będzie traktował o tym, jakie błędy ludzie popełniają właśnie działając w social mediach. To działanie w social mediach może się okazać całkiem niezłą pułapką dla wielu ludzi, więc zrobię taki webinar, jak poprawnie postępować, jakich błędów unikać. Wierzę, że to będzie dla Was pomocne. W ogóle też taką tutaj mam zapowiedź, że um, wspólnie z Grażyną e, jesteśmy na etapie e, nagrywania, no myślę, że nie będzie to nieskromne, najbardziej profesjonalnego programu edukacyjnego online, składającego się z kilku poziomów zaawansowania. Ci z Was, którzy uczestniczyliście rok temu, czy dwa lata temu, czy trzy lata temu w tym kilkumiesięcznym programie edukacyjnym N P O Networker Pro Online, to powiem tyle, że to będzie wersja nie na żywo, tak, no bo wtedy wymagało to obecności, ale będzie to wersja w postaci programu o trzech poziomach zaawansowania, poziom taki podstawowy, około dziesięciu godzin zajęć, potem poziom dla początkujących liderów, tych bardziej zaawansowanych liderów, tak więc wierzę, że to będzie bardzo, bardzo pomocne, ale moi drodzy, musimy tak naprawdę zacząć od siebie. Od siebie. No dobra, to tyle, moi drodzy, wieczorową porą, jest dwudziesta pierwsza trzydzieści, a tu jeszcze jestem w studiu, jeszcze będę nagrywał kolejny materiał. Właśnie na ten program edukacyjny zachęcam jeszcze raz do tego, żeby ci z Was, którzy chcecie, aby wasi współpracownicy byli lepiej przygotowani do tego biznesu. W sobota, niedziela jest seminarium budowy biznesu online. No już prostszej wersji nie ma. Może to jest właśnie utrudnienie, że jest taka prosta wersja. No ale na warszawskie seminarium e, mamy już praktycznie prawie komplet. Możemy przyjąć sto trzydzieści osób. Na dzisiaj rano było sprzedanych sto szesnaście czy sto dwadzieścia biletów, więc zostało ich niewiele. E, Natomiast za tydzień, tak, w ten weekend, to nawet nie za tydzień, jest S B B Online. Kto chce, to naprawdę zachęcam, bo tam jest prawie dziesięć godzin zajęć, które wspólnie z Grażyną czynimy. Dla tych z Was, którzy chcecie budować biznes zagraniczny, czy zachęcić tych, którzy chcą za niewielkie pieniądze nauczyć się tego, jak to robić, a na pewno zainspirować, na pewno otworzyć oczy.
i wierzę, że poprawić swoją jakość. A jak ktoś raz już tego wysłuchał, nie zaszkodzi mu, jak będzie brał udział drugi, trzeci, piąty raz, bo znowu odwołuje się do swojego przykładu. Moi drodzy, to wszystko, nie będę już dalej przeciągał. Jeśli uznajecie, że to miało wartość, to podzielcie się tą wartością z innymi. Będzie mi bardzo miło, jak skomentujecie, dlatego że dzięki temu te słynne algorytmy Facebooka sprawią, że więcej osób to zobaczy. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, do zobaczenia. Piotr Krenig z tej strony. Cześć.